Ariadna, wstawaj, idziemy do mnie. Chcesz iść do mnie? Co? Gdzie chcesz iść? Dokąd?
Mama.
Do mamy. I co tam będziesz robić? Będziesz z babcią, tak? Dobra, to wstawaj, już wychodzimy. Wsiadamy. Już skręcimy teraz w prawo. Już będziemy u mamy. Ej, wysiadamy. Wysiadamy. Gotowa już jesteś? Tak? Jeszcze tylko jedno skrzyżowanie i wysiadamy. Muszelka twoja tu została. Ojejku.
Tak?
Nic. Z dzieckiem rozmawiam.